Cześć, ja nazywam się vdr, a to jest wot flesz. Zaczynamy. Jak donosi WOT Express, usunięta z gry mapa Stalingrad może wrócić do gry jako arena jakiegoś trybu specjalnego lub normalnych bitew losowych. Coś podobnego widzieliśmy już w przypadku Berlina, który przeszedł podobną drogę. Dodatkowo główną rolę w ewentualnym trybie specjalnym mógłby odgrywać czwartotierowy T-34 Mod 1940, który niedawno został dodany do gry. W ostatnim mikropatchu zaktualizowano stare piłkarskie kamuflaże znane ze specjalnego trybu na Mundial 2018. Może to oznaczać, że tak lubiany tryb piłkarski powróci również z okazji Euro 2020, które rozpoczyna się w połowie czerwca. Wargaming opublikował długi i szczegółowy artykuł na temat niedawnych testów nowej mechaniki pocisków odłamkowo-burzących oraz zmian w artyleriach. Mamy w nim dość dużo tabel porównujących efekty działań tych pocisków w patchu 1.12 oraz danych zebranych na piaskownicy. W dalszej części artykułu znajdziecie akapity poświęcone artylerii, gdzie również porównano jej osiągi w obecnej wersji gry do tych zebranych z serwera testowego. Link do pełnego artykułu zostawiam w opisie filmu. To jeszcze jednak nie wszystko. Widać, że wynik testu musiał zadowolić deweloperów, ponieważ do supertestu trafiło kilka szczególnie wrażliwych na zmiany w burzakach pojazdów. Są to m.in. super ciężkie czołgi japońskie, amerykańskie czołgi lekkie z haubicą, KV-2 oraz kołowce. Wszystkie te pojazdy będą testowane w kontekście proponowanych zmian, tak aby ich efektywność na polu bitwy po wprowadzeniu nowej mechaniki pocisków burzących nie spadła. W przypadku kołowców rozważane i testowane będzie poważne zmniejszenie przebijalności pocisków OB. Link do artykułu omawiającego zmiany parametrów do supertestu zostawiam w opisie filmu. Majowa paczka Prime Gaming jest już dostępna. Jak zwykle w skład tego pakietu wchodzą 4 czołgi na 10-dniowe wypożyczenie. Tym razem jest to IS-3A, AMX 1357, AC4 Experimental oraz Su-100Y. Pamiętajcie, że z tych maszyn możecie wybrać tylko dwie, które trafią do waszego garażu. Rozumiesz, prychacz? Oprócz tego możecie wybrać specjalne misje na pięciokrotny mnożnik doświadczenia lub 10 radzieckich racji bojowych. Oprócz nagród do wyboru każdy otrzymał medal, naklejkę, 20 misji na pięciokrotny mnożnik doświadczenia, 5 zestawów demontażowych, 5 powłok antyrefleksyjnych, 3 dni konta premium oraz pakiet misji, z których możecie zdobyć materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste. Do supertestu trafił nowy amerykański czołg średni 8 poziomu. Aston Rex 105 jest wyposażony w automat ładujący na 5 pocisków, które zadają po 320 uszkodzeń. Jego czas przeładowania wynosi nieco ponad 36 sekund, a reload między pociskami to 4,5 sekundy. Niestety penetracja i celność działa nie zachwyca, a do tego czołg ma dość słaby silnik, co może oznaczać, że trudno będzie nim zmieniać pozycję. Póki co nie jest znane przeznaczenie tego pojazdu. Do końca czwartego sezonu przepustki bitewnej został jeszcze miesiąc, ale WOT Express ujawnił, że w piątej przepustce czołgami przewodnimi będą AMX-50B, polski CS-63 i niszczyciel czołgów Badger. Wszystkie trzy pojazdy otrzymają progresywne style 3D, a na końcu każdego etapu dostaniemy dowódcę. Nowością piątej przepustki będzie ulepszony cichy wydech. Piąty sezon rozpocznie się w czerwcu wraz z wydaniem patcha 1.13, czyli kolejnej aktualizacji możemy spodziewać się pod koniec czerwca.
Наркотикал, наркотик не класс. Я еду на хардбас, если ты не знал.
Наркотик не класс, я еду на хардбас. Если ты не знал, наркотик кал. Наркотик не класс, я еду на хардбас. Если ты не знал, наркотик кал.